Halo, halo, witajcie. <clears throat> Szybko. E, nie dać się podzielić cały czas, bo już widzę, co się dzieje w sieci. Zaczynają się Polacy naparzać. Dzieje się, co się dzieje, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest ogrom fake newsów puszczanych z każdej ze stron. Z rosyjskiej strony, z amerykańskiej strony, z ukraińskiej strony, z polskiej strony. Spokój, spokój, spokój. To będzie przede wszystkim wojna informacyjna. Nie dajcie się w nią wciągnąć, tak jak z pandemią. To było nakręcone poprzez media. Ja jeszcze raz powtarzam, nie twierdzę, że nikt tam nie zginie na Ukrainie. Nie twierdzę, że nie ma wymiany ognia. Nie twierdzę, że nie są przejmowane jakieś tereny. Ale zachowajmy spokój. To jest wszystko teatr dla gojów. Prawdopodobnie zasłona dymna różnych operacji ustawodawczych, które są wprowadzane w różnych krajach, które mają dążyć do pogłębienia globalistycznych planów związanych z, patrz Kanada tak ogólnie, tak? Żeby nie doszło do tego, co w Kanadzie u nas, żebyśmy się nie dali podzielić, żeby nie wprowadzano stanów wyjątkowych, żeby za pomocy stanów, za pomocą stanów wyjątkowych nie wprowadzać później obowiązkowego I D elektronicznego, bez którego ani rusz, nic nie zrobisz, nie zatrudnisz się, nie zjesz, nie kupisz, nawet do kibla nie pójdziesz. Zachowajmy spokój i rozwagę. Nie dajmy się podpuszczać i wypuszczać. Z Bogiem.